Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem sztrals, a dzisiaj kontynuujemy sobie rozrywkę w Rayman 2 The Great Escape. I co, bez zbędnego przedłużania, cierniowe wzgórza. Nie zapomnijcie zostawić lajka i suba, jeżeli wam się podobał odcinek. Dobra, tu też byliśmy raz żabko. Biegający pocisk, tak. Musimy teraz dostarczyć naszą miksturę, którą znaleźliśmy w poprzednim odcinku do naszego kolegi Clarka bodajże. Dzięki za wskazówkę. Drugi raz. O Jezu, żeby go tylko nie rozbić. Nie, czy ja go rozbiłam właśnie? W ogóle nie wiem, czemu to zrobiłam. Chwilowy rak mózgu. Uuu. Hamuj. Dobra, wykręćmy sobie może w tę stronę. Na tym się robiło przyspieszenie. I zeskakujemy. I lecimy dalej, bo tutaj nic nas już nowego nie spotka. Dobra, czy możemy po prostu sobie tak przebiec? My w sumie zmierzamy do Clarka. Więc tutaj wszystkie skrzyneczki, lumsy, które były, już znaleźliśmy. Okej, gdzie jest rakieta? Dobra, chodź na szybkości zrobimy sobie to miejsce już. Bez zbędnego exploringu, gdzie ona jest. Dobra, trochę przyspieszymy na dobry początek. Dobra, tutaj kolec wyskoczy, dobra. I pomiędzy skrzyneczkami. Mam nadzieję, że w tej lewej odnodze były tylko czerwone lumsy. Aczkolwiek, tak jak już mówiłam w poprzednich odcinkach, no będę się starała przede wszystkim przetrwać. Ale i będę się starała nadrabiać te lumsy, których nie uda mi się znaleźć na odcinku. No, oczywiście w granicach rozsądku, bo jeżeli coś będzie ciężkie i no będę się bardzo, bardzo męczyła, no to nie będę na siłę ich zbierała. Dobra, Raymanie, przyspiesz trochę. Kto tutaj w ogóle pozostawiał te skrzynie? Czy to ci piraci taką pułapkę zostawili? Tylko pytanie. Czy oni takiej samej drogi nie musieli tutaj pokonywać ciągle na tych pociskach? Bo jeżeli tak, no to musieli być bardzo wyćwiczeni w tym wszystkim, co tutaj robili. Dobra.
Dobra, dobra. Gdzie my tutaj musieliśmy iść? Tam na dole była chyba skrzyneczka, jeżeli mnie pamięć nie myli. Tego pirata sobie zabijmy, żeby nam tutaj nie przeszkadzał. Okej. Szybko poszło, ładnie, sprawnie. I wskakujemy. Tutaj już będzie to miejsce z Clarkiem? Tak, dobrze. Trzymaj, Clark, oto eliksir. Dzięki, koleś. Juhu! Teraz mogę rozwalić kolejną partię robotów. Super, ale najpierw mnie postaw, okej? Dobra, dawaj, Clark, zniszczymy ich. Tak jest! A ty gdzie tutaj? Dobra. Ty mi pokazujesz, że mamy tam iść, ale pytanie. Kamera? Odwrócisz się? Okej. Portal? Dobra, już myślałam, że coś zepsułam, wyskakując tutaj. Dokąd to będzie portal? Nie wiem, czy tutaj zbytnio chcę wchodzić na razie. Sprawdźmy może, co tam Clark ma nam do pokazania. Przez to przejście, które rozwalił. Bo to wygląda, jakby miało nas cofnąć do naszych rozdroży, a tego chyba nie chcemy w tym momencie. Okej. I stąd dokąd? Help, dobrze. Czyli mamy tutaj ukrytą skrzyneczkę gdzieś, którą mam nadzieję uda nam się uratować. Czy ona będzie po drugiej stronie? Clark? Czy ona była gdzieś tam u góry? Może się cofnę, tak na wszelki wypadek i sprawdzę. Bo tutaj ewidentnie było słychać to help. Raz, dwa, trzy. Dobra. Kamera. Nie, no niczego tutaj nie mamy, dobra. Czyli to pewnie będzie kawałek dalej. Dobra, piękna animacja skoku, dobra. Clark, czy ty widzisz tutaj gdzieś skrzyneczkę z naszym kolegą, którego musimy uratować, czy tak niezbyt?
Nie no, to wygląda jak przejście w dół. Ale nigdzie tutaj do góry spojrzeć nie mogę. Dobra. To w razie gdybym pominęła, to się tutaj wrócę. Teraz idziemy dalej przed siebie. Rayman, jesteś pewny, że chciałeś tutaj wyskoczyć? Do naszej rakiety? Dobra, ona stąd wyskakuje. I tutaj na drzewku nigdzie tego nie ma. Czyli to jednak musiało być tam. Dobra, ale no nie ma co się przejmować. Jeszcze będzie okazja, żeby tą skrzynkę zdobyć. Teraz na pewno mi też się wszystkich lumsów tak nie uda zdobyć. No chyba że <clears throat> jakimś cudem mi się uda to zdobyć. Na to byłabym bardzo w szoku, bo mój skill... Tak, dokładnie, to jest mój skill. Ginięcie na każdym kroku, w każdym możliwym miejscu. Dobra, to może tutaj sobie przyspieszymy. Albo i nie przyspieszajmy, bo zaraz to się źle skończy, Raymanie. Czemu taka jestem? Trochę dzbaniks. Ja po prostu nie chcę was przyćmić tym skillem, który tutaj mam w swoich rękach. Żeby wam nie było przykro, że na takich poziomach no ginęliście tyle razy, to no po prostu też chcę wam pokazać, że no, że można to zrobić. Z kilkoma śmierciami na koncie. Dobra, i dokąd my tutaj teraz wjedziemy? Rayman, zeskocz z tego może, co? Dobra, i dokąd my dojechaliśmy teraz? Co ty tam widzisz, kolego? Okej, skaczesz w portal już? 3 skrzynki aż pominęłam i 9 lumsów, dobra. Tą jedną było słychać. Więc pewnie ona gdzieś tam w okolicy była, ale te dwie pozostałe? Dobra, sklepienie, 4 skrzynki, 50 lumsów. No myślę, że sobie polecimy tutaj jeszcze ten jeden poziomik. Oj, nie podoba mi się ta pajęczyna tutaj. Czyżby to był poziom z pająkami wielkimi? Jezu, nie, zostaw mnie, pająku. Fujka, jesteś taki okropny.
To był chyba najgorszy poziom dla mnie z tymi pająkami właśnie. O! Dobra, czy ja mogę cię zabić po prostu? Tak by było prościej dla mnie. Chodź tutaj. Nie masz aż tak dużo... No, w drugą stronę się odwróć. Dobra, mam nadzieję, że tutaj kolejny nie przyleci. Jak tego zabijemy. Dobra. To stresujące momenty. Bardziej stresujące niż jaskinia z złych snów. Ale tak to się kończy, jak człowiek ma arachnofobię. Dobra. O, czy ja od razu dwie skrzynki przy okazji zepsułam? Okej. To zbierzmy może wszystkie lumsy. Na dobry początek tutaj po tej pajęczynce. Dobra. To chyba będzie wszystko. Tak przynajmniej wygląda, dobra. I co, lecimy dalej. Tutaj rozbiliśmy drugą skrzyneczkę. Dolecimy, dolecimy. Tak, dobrze. I co, wskakujemy w dziurę. Skoro strzałeczka nam się tam tworzyła. Globox? Czy to był dźwięk Globoxa? Naszego ulubionego niebieskiego przyjaciela? Czy mi się tylko tak wydawało? Nie, no to brzmi jak Globox. Dobrze, tutaj nie przejdziemy, rozumiem. Tylko gdzie on jest? Słyszę go, ale go tak niezbyt mogę zlokalizować. Ups. Dobra. O! Rozprawmy się z panem robotem. Okej. O Jezu, prawie spadłam. Globox! Stary przyjacielu. O tak, Rayman, jest najlepszy! Nie, czy ja to pominęłam całkowicie? Nie chciałam tego pominąć całkowicie. Dobra, teraz pytanie, czy tutaj czegoś nie pomijamy? Chyba nie. To co, lecimy do Globoxa. Czy on tutaj nam otworzy to przejście jakoś? Cześć, mordeczko. Piękny taniec deszczowy. Piękna animacja chmurki. I co? Możemy sobie przejść na spokojnie teraz.
Mam nadzieję, że tutaj niczego nie pominęłam w tym momencie. Okej, co my tu mamy? Więcej lumsów. I kwiatek zapewne, przy którym Globox musi znowu nam zatańczyć, żeby się rozwinął. Także chodź tutaj, mordeczko, zatańcz przy tym kwiatku. Jak się tutaj ładnie na niego nakieruję. Jakbyś go czasem miał pominąć i nie zauważyć. Dobra. Okej, ale dość ciekawa mechanika gry. Dobra. No, do góry. Dawaj, Globox. O, ale się zacięło coś. Dobra, co, ty tam zostajesz? A ja lecę przed siebie chyba. Ogień. Czyli Globox, ja cię tutaj potrzebuję. Czy była tam jakaś możliwość zrobienia... A tutaj, dobra. Trzeba zrobić most dla Globoxa. Bo oczywiście Globox chyba ze swoją masą by nie dał rady na takim kwiatku się przedostać. Idziesz, bąbelku? Globox? Chłopie, dajesz sobie radę jakoś? Dobra, chodź. Jesteś mi tutaj potrzebny. Trzeba zgasić ogień. Jestem ciekawa, czy to tylko jest cecha Globoxa, że umie ten deszcz wywołać? Czy w sumie jak my byśmy też zatańczyli, to ten deszcz by spadł? No Globox, mam ci wejść w ten ogień bliżej? Chyba go widzisz, że tutaj są płomienie, co? Dobra, i lecimy dalej. Zielony lumsik, zapisanie gry. O nie, co to za pirat? Globox, uciekaj, żebyś nie dostał tutaj czasem. Strasznie dużo życia ma w porównaniu do poprzedniego, mi się wydaje. Tak, i oczywiście dostałam prosto w twarz ostatniego hita. O co chodzi? Boisz się? Nie, nie. Globox się nie bać. Bać się to żaden wstyd, wiesz przecież.
Yeah.
Okręt wojenny i piraci są bardzo niebezpieczni. O, gdybym tylko miał więcej moich mocy. Mocy? Globox zapomnieć!
Hey!
Czyżby prezent od Lee?
Oh,
Srebrny lums!
now it's
Uhu! Lee dać lums, aby zrobić twoją pieśń silniejsza.
Czyli powiedzieć, wciśnij spację na duży, a twój strzał być silniejszy. Przytrzymanie spacji zwiększa siłę mojego strzału. Okej. To były czasy, kiedy gra w taki sposób dawała wskazówki, jak tutaj musimy się poruszać. Statek piratów. Aaaa! Dobrze, czyli co? Będziemy teraz walczyć, pokonywać piratów? Ups, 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 ups. O! Trzeba było go rozbić po prostu. O nie, akurat uciekł, jak zrobiłam mocniejszy strzał. No, faktycznie mocniejszy. Co na 3 hity takie mocniejszy będzie schodził teraz? Dobra. Idźmy teraz do Globoxa, go może tam stuknąć, że jest wszystko w porządku i że nie ma się czego więcej bać. O, chodź Globox, pokonany pirat został. Już ci nie zrobi żadnej krzywdy tutaj, chłopie. Ze mną nie zginiesz, Globox. No, czerwony lums. Tuptasz sobie do mnie ładnie, tak? To zatańczymy tutaj. Hej, ja, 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 hej, ja, ja. Dobra, i przechodzimy. Dzięki, Globox, jesteś super, nie zmieniaj się. O, więcej piratów. Jeden strzał. Drugi. Trzeci. A tutaj więcej schodzi, bo nie ładowałam na maksa tej broni. A w takim małym korytarzu to była większa szansa, że on by nas trafił tą swoją, niż by mi się udało naładować. A chyba trafienie przerywa. Trafienie przerywa całą akcję tego ładowania pocisku. No, Globox, kwiatek. Czy tutaj na górze coś znajdziemy? Może jakaś skrzyneczka? Okej, lums. A skrzyneczka też jest. Okej, lumsik. I skrzyneczka. Dobra, udało się. Więcej życia. No i to lubię. A Globox, ty masz tutaj kwiatka. Hej, ja Maja, oj, oj, oj. Dobra, piękny taniec. I co, możemy się przebrać za kwiatka. Teraz kamera nas na pewno już nie rozpozna.
Identyfikacja w toku. Wszystko w porządku. To tylko krzak z uszami. Drzwi wyłączone. A to jak krzak z uszami. Pomijam już fakt, że w ogóle Globoxa tutaj nie postanowiło zostawić w spokoju i go nie prześwietlać. Dobra. Ale moi drodzy, co my tutaj zrobiliśmy? 50 na 50 i 4 na 4. Czyli co, Maksik? Czeka nas poziom bonusowy? Sklepienie, wynik. Maksik. Wciśnij Enter, aby kontynuować. Dobra. Etap premiowy, dobra. Ja teraz się przerzucę na klawiaturę. Ta śliczna mała wróżka ma prezent dla Raymana. Okej, fajnie. Na padzie to by było strasznie trudno zrobić, także wybaczcie mi teraz hałas. Ale nawalam w klawiaturę najszybciej jak potrafię, żeby nasz mały globoksik tutaj doleciał do mety przed piratem. O, co może być trudne, bo pirat... Dobra, czy nam się uda? Jej, udało się, brawo, jesteś naprawdę szybki. Spójrz, co Rayman dzięki tobie wygrał. No, co wygraliśmy, wróżko? Nic. Wielkie, piękne nic wygraliśmy. To fajnie, cieszę się. Jeśli chcesz rozpocząć wyścig, wciśnij Enter, w przeciwnym razie wciśnij Escape. Spróbuj ponownie. Nie, idziemy do portalu. Już nam się nie opłacało grać w ten bonus bonusowy. Poziom bonusowy, co? Czy chcesz zapisać grę? Tak, wciśnij Enter, dobra. I co, moi drodzy, może w tym miejscu sobie skończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka i suba, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. I co, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!